Dziś będziesz mówił o następnej eksplozji informacyjnej w historii życia.
Today you're gonna talk to us about another explosion of information in the history of life, more proof for intelligent design, if you want.
Więcej dowodów inteligentnego projektu,
One that doesn't just challenge chemical evolutionary theories of the first life, but also Darwin's theory of biological evolution itself, which he formulated to explain the origin of all subsequent forms of life.
który nie tylko podważa teorię ewolucji chemicznej pierwszego życia, ale także samą teorię ewolucji biologicznej Darwina, którą sformułował do wyjaśnienia pochodzenia wszystkich dalszych form życia.
So let me start with this.
Więc niech zacznę od tego, czym jest ten dowód.
What is that evidence? What is the Cambrian explosion?
Czym jest eksplozja kambryjska?
Well, the Cambrian explosion refers to the abrupt appearance of most of the major animal groups called the phyla, the largest division of animal life, uh, representing novel body plans in a very narrow window of geologic time.
Eksplozja kambryjska odnosi się do nagłego pojawienia się większych grup zwierząt, typów największego podziału zwierzęcego życia, reprezentującego nowatorskie plany ciała w bardzo wąskim oknie czasu geologicznego.
So we have lots of fossils in the fossil record.
Więc mamy wiele skamielin w zapisie kopalnym, jak sławne trylobity, jedne z najbardziej ikonicznych, wyróżniających się skamielin tego kambryjskiego okresu.
The, the trilobites are one of the most distinctive or iconic uh, fossils of this Cambrian period. But there are many other animal forms that arose in that period of time, and they did so very abruptly without evidence of ancestral precursors.
Ale jest wiele innych form zwierzęcych, które narosły w tym okresie i zrobiły to bardzo nagle, bez dowodu posiadania przodków będących ich poprzednikami, produktów przejściowych.
The transitional intermediates are missing.
Ich nie ma. To pojawiło się nagle.
You have this, this abrupt appearance.
Yeah, let me interpret, okay?
Niech to zinterpretuje. Kiedy przychodzicie na sam dół, dochodzicie do faktu, że żadne zwierzęta jej nie poprzedzają.
Folks, if you go in the ground, all right, what he's talking about is if you go down far enough, you're gonna finally come to the fact of nothing, no animals at all.
W kambryjskiej eksplozji to te zwierzęta są tymi, które się pojawiają.
When you came to the Cambrian explosion, these are the first animals that showed up. What was the problem with them showing up the way they did?
Jaki jest problem z ich pojawieniem się w taki sposób, jaki to zrobiły?
Well, they didn't show up in a manner that matched what Darwin anticipated about the history of life.
Nie pojawiły się w sposób, który jest dopasowany z oczekiwaniami Darwina co do pochodzenia życia.
Darwin depicted the history of life as a great branching tree, where every form of life emerged gradually from a, a, a slightly simpler version, going back all the way to the first living cell.
Darwin ukazywał historię życia jako wielkie rozgałęzione drzewo, gdzie każda forma życia wyłania się stopniowo z nieco prostszej wersji i sprowadza się do pierwszej żywej komórki.
So you start with that first living cell, it morphs and changes, and you gradually get more and more complex forms of life until eventually, through a long gradual process, a series of gradations, you produce the first animals, the complex animals.
Więc zaczynasz z tą pierwszą żywą komórką, ona przemienia się i zmienia stopniowo. Otrzymujesz więcej i bardziej złożonych form życia, aż w końcu ostatecznie przez długi stopniowy proces, serię pomyślnych przemian, otrzymujesz pierwsze złożone zwierzęta. Ale w zapisie kopalnym nie widzimy stopniowych pomyślnych przemian.
But in the fossil record, we don't see the gradations. We just see those animal forms arising very abruptly without evidence of, of prior um, uh,
Widzimy tylko te same formy zwierzęce, pojawiające się bardzo nagle, bez żadnego dowodu uprzednich poprzedników.
That's what we're calling the Cambrian
uh, precursors. The Cambrian
Dlatego jest to zwane kambryjską eksplozją,
explosion. They just showed up.
explosion, right, right.
to po prostu się pojawiło. I nie jest to jedyna taka eksplozja w historii życia.
And it's not the only sudden explosion like this in the history of life. Many, many of, um, of the new life forms come into existence.
Bardzo wiele z nowych form życia weszło tak w istnienie.
The first birds, the first mammals, the first flowering plants, in this explosive manner.
Pierwsze ptaki, pierwsze ssaki, pierwsze rośliny kwitnące. Wszystkie w sposób eksplozyjny.
And so th this is what we should expect on Darwin's theory, is a, a tree-like picture, but we don't have the little blue dots underneath.
To, czego powinniśmy spodziewać się pod teorią Darwina, jest obrazem na podobieństwo drzewa, ale nie mamy tych niebieskich kropek pod nimi, mamy tylko złote kropki.
We only have the gold dots, if you will.
I złote kropki powinny być jak w darwińskim drzewie życia, że zaczynasz od prostszych molekuł i one odgałęziają się w bardziej złożone.
And the gold dot should be, it's like Darwin's tree of life. You start off with simpler molecules and you branch out into more complex. And the fact that the, when you look at these different animals that showed up, these guys didn't have any precursors in front of
I fakt tego, że patrząc na zwierzęta, które się pojawiły, one nie miały przed nimi żadnych przodków.
And
One już same były
them.
they're already very
złożone.
They're already complex.
complex.
Mają one wąsko zintegrowane systemy anatomiczne.
They are they're tightly integrated anatomical systems, multiple systems.
Wiele systemów.
The trilobites there on the end have compound eyes, very similar to modern insect eyes.
Trylobity, które są tam przy końcu, mają złożone oczy, bardzo podobne do oczu współczesnych insektów.
Very sophisticated organs already present in these animals from the very beginning.
Bardzo wyrafinowane mechanizmy, które już były obecne w tych organizmach od samego początku.
So it's not simple to complex, it's complex from the beginning.
Więc nie jest to przejście z prostszego do złożonego. To złożoność już od samego początku.